Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen, witam was w kolejnym odcinku M T na serwerze for Life. Ym, nie wiem, czy pokazywałem mojego Stalliona, chyba nie, chyba ostatnio jeździliśmy sobie Cloverem. Tak wygląda, żółty, mm, on, ten żółty kolor akurat fajnie pasuje do mm, takich felg, które są czarne, na szczęście już nie niebieskie. Od kiedy zmienili te felgi, to od razu lepiej się prezentuje. Ym, na razie sobie pojadę w kierunku Bayside Marina. Ym, mam kilka spraw do załatwienia. Po pierwsze, pewnie znajdzie was pytanie, dlaczego u mnie jest dzień, co to za nietypowa sytuacja, co to za okazja się zdarzyła. E, mianowicie jutro się wybieram na wycieczkę, no i w związku z tym troszkę muszę odcinków na zapas nagrać, dlatego też, e, jest to dzień, bo muszę mieć trochę więcej czasu na to, żeby to jeszcze wszystko powrzucać, bo to musi być wrzucone, musi być wszystko ustawione i miniaturki i tak dalej, dlatego trochę mam roboty, ale wszystko to, żebyście mieli co oglądać podczas tego, tak jak zwykle, jakbym był normalnie. A ja będę miał troszkę odpoczynku i od nagrywania też. Nie mówię, że potrzebuję, ale, ale mo-, może rzeczywiście tak jest, tylko tego nie dostrzegam. Może wrócę wypoczęty, to będą nawet te odcinki jakieś lepsze, no nie wiem. O, chyba nie było ostatnio tych szlabanów, a może były. No, myli mi się już z innym serwerem, prawda? Tak, <laughs> z Play Life'em mi się myli, tam chyba tych środkowych bramek nie ma. No tutaj za bramki, za przejazd musimy oczywiście zapłacić, dlatego też tak to wygląda. I też pewnie i druga też sprawa dosyć w sumie istotna, bo jak ostatnio zauważyliście, mogliście zaobserwować trochę mniejszą częstotliwość odcinków z serwera for Life. Czym to jest spowodowane, już odpowiadam, mianowicie założenie tej serii było takie, że pokażę wszystkie prace. Niestety, jak się okazało, naprawdę do niektórych prac potrzeba bardzo dużo tych punktów, tych, tych, tych jak to się nazywa, life pointsów, bardzo dużo czasami potrzeba do niektórych prac. E, tutaj niektórzy mi tam powypisywali ile, także wielkie dzięki. E, no i z tego co widzę, to naprawdę tego jest sporo, dlatego też no taka częstotliwość być musi, bo ja muszę zarabiać na te life points. Na przykład teraz mam też mało, ile, ile mam zaraz powiem wam, czterdzieści trzy zaledwie. E, a tutaj Elektron widzę już napisał, że dwieście potrzeba do kutrów, to jest najmniej, bo tak to jest pięćset, jeszcze siedemset pięćdziesiąt. Nie wiem, czy ja w ogóle tyle uzbieram, także nie chcę tutaj nic obiecywać, bo naprawdę kiedy ja mówiłem o tych pracach, to ja nie wiedziałem, że aż tyle trzeba tych life pointsów zebrać. No ale cóż, no niestety, niestety tyle trzeba, więc trudno. Mm, to nic, mam nadzieję, że się uda. Te kutry na pewno pokażę, ale co do tych, y, prac, gdzie trzeba pięćset i siedemset pięćdziesiąt, to nie obiecuję, bo naprawdę, y, z tym może być różnie. Dlatego też tutaj troszkę jestem, y, znaczy jestem, bo troszkę potrzebuję popracować na skrzynkach tutaj na magazynierze. Długo to nie będzie trwało, bo to tak troszkę tutaj, troszkę na kosiarkach, tak żeby to jakoś rozłożyć, żeby to też nie było nudne, dlatego wydaje mi się, że będzie czasowo to bardzo dobrze. Ogólnie ten skin mu się baguje z tą skrzynką, nie wiem, czy już to widzieliście, pewnie w pierwszym odcinku mieliście okazję to zaobserwować. Trochę śmieszna sprawa i dziwna, no ale cóż. Yy, dlatego też mm, częstotliwość musi być trochę mniejsza niż chociażby odcinków z Play Your Life'a i tak dalej. No i mam nadzieję, że w związku z tym nie będzie żadnego kłopotu, prawda? No, no niestety tak musi być, no nie, nie ja o tym decyduję, bo jednak chcę pokazywać nowe prace, nowe miejsca, a nie bardzo mam możliwość, na przykład, na przykład dzisiaj nie będzie żadnej nowej pracy, bo nie mam tyle life pointsów, niestety. A co do tej pracy też mi napisaliście, tej poprzedniej, że jest, no po prostu jej nie ma, aktualnie jej nie ma, czy tam jest po prostu zbagowana, więc no nie da się jej wykonywać, no i szkoda.
Jak widzieliście, właśnie life points tam dostałem poprzednio, no i jakoś tam się zbiera powoli, ale kto wie, no na te kutry bym chciał pokazać, bo tam dwieście to jeszcze nie jest tak strasznie dużo, ale pięćset no to już jest dużo, siedemset pięćdziesiąt tym bardziej. Ja wiem, że ta praca w kopalni za siedemset pięćdziesiąt to jest... O, proszę bardzo, life pointsa, nawet trzy. Wiem, że ta praca w kopalni za siedemset pięćdziesiąt to jest bardzo opłacalna praca, aczkolwiek no... No trochę tam trzeba tych life pointsów. Jeszcze jest praca chociażby pilota Dodo, ja wiem o tym, tam chyba nie trzeba life pointsów, z tego co się orientuję, ale znowu trzeba licencja, to licencję w sumie to nawet do niej nie podchodziłem, chyba że dzisiaj podejdę do niej, no nie wiem. Mogę tak zrobić, tylko gdzie ona jest w ogóle? Zaraz zobaczę pracę, jak tutaj, bo wypisane prace są. Jest Dodo, jest wymagane licencja lotnicza, tak? Typu L. No nie, nie wiem w sumie jaka to jest, ale... Dobra, wygląda to, że lotnisko Los Santos to jest te, gdzie można zdać licencję. To jest taka ikonka samolotu z tego co widzę, także to chyba to. Mogę tam pojechać. Nie planowałem tego, ale tak sobie teraz pomyślałem. Po prostu sobie przypomniałem o tej pracy, że taka jest rzeczywiście i też można ją wykonać, ona jak najbardziej ma sens, bo no też się na niej sporo zarabia z tego co się orientuję, a ja w, akurat w lataniu samolotem jestem całkiem niezły, dlatego wydaje mi się, że tu akurat nie będzie żadnego kłopotu. Dobra, może czas na y, komentarze. Kasten pierwszy, Adriano trzy jeden jeden do kopalni trzeba siedemset pięćdziesiąt L P, właśnie o tym mówiłem, to jest bardzo dużo i naprawdę ciężko będzie tyle zdobyć, zważywszy na tak powoli to się y, zbiera. No teraz na tym odcinku cztery już w takim krótkim czasie ok, ale normalnie tak szybko to nie idzie, bo to tak jakoś się trafiło, bo to jest losowe, kiedy dostajemy te punkty pracując na tych dwóch pracach. Właśnie to też jest trochę słabe, powinni zrobić, że na każdym z rodzajów pracy dostajemy te punkty, a tak nie jest, niestety tak nie jest, więc no cóż. Dobra, yy, którędy by tam pojechać? Nie wiem, czy... Może pojadę inną drogą, bo tutaj będę musiał zapłacić za przyjazd. Dodatkowo wydaje mi się, że nawet tędy będzie szybciej trochę, chociaż to się może wydawać, że tak wcale nie będzie, ale mm, chyba jednak lepiej jechać tymi autostradami Las Venturas, bo one są akurat całkiem niezłe. Muszę so-, so-, sobie założyć tą kartę bankową, tylko ile mam godzin? jedenaście, równiutkie, bez żadnych minut, jedenaście godzin. No i do tego to jest jednak cały czas za mało. Potrzebuję chyba piętnaście czy osiemnaście, gdzieś tam taki komentarz jest, także ja to sobie potem znajdę. No niestety, dlatego jeszcze trochę mi brakuje, ale jak tylko będę mógł, to jak najbardziej założę tą, tą kartę, bo naprawdę to ma sens zdecydowanie i to pomoże mi chociażby w tym, żeby nie płacić za mandaty, bo jednak to też jest pewien cel te-, tego wszystkiego, to naprawdę ma, ma sens. Dobra. Komentarze. Tutaj Electron T V ładnie tutaj napisał co do tego, jak te prace są rozłożone, że kopalnia siedemset pięćdziesiąt, kurier pięćset i kutry dwieście. Co do tych kutrów, to wydaje mi się, że je najprędzej właśnie pokażę, no bo dwieście to jeszcze nie jest tak strasznie dużo, jakoś to mi się uda pewnie zdobyć i jak najbardziej te kutry pokazać mogę. Nawet jestem ciekaw, jak one tutaj wyglądają, bo yy, tak samo kut-, kutry są na Play Your Life i chociażby jestem ciekaw, mm, czym się różnią, jak to wygląda tutaj, a jak wygląda to tam, porównanie i tak dalej, i też zarobki i samo wykonywanie tej pracy, proces, jak trwa to wykonywanie, jestem po prostu ciekawy tego.
Stevie z ziom X dwanaście. Omen, mam ważną sprawę, jak widzisz, to odpisz. I to jest kwestia odcinka, no to... A tutaj, aha, tutaj, że, że masz coś ze Steamem, no to trudno. No Skype właściwie już prawie nie używam tego Skype'a, także yy, na Skype'ie coraz rzadziej możecie mnie yy, spotkać. Znaczy, właściwie to nie coraz rzadziej, bo tak naprawdę to Skype mi się włącza razem z komputerem <laughs> chyba ostatnio, jak coś mi się usunęło przez CCleanera i... A może, może nie przez to, przez coś innego mi się ustawiło od nowa, że teraz mm, te programy ina-, inaczej się włączają na start i mi się Skype od razu włącza, jak tylko komputer zostaje uruchomiony, przez co po prostu, no... Często tam jestem, ale rzadko kiedy mam okazję gadać, bo jak już to zwykle na TeamSpeaku siedzę, chociaż teraz to ostatnio tak różnie, bo na przykład z Odynem jak gramy w The Forest, a tak swoją drogą to do The Forest zapraszam, serii na kanale nowej, jak najbardziej chętnie sobie, no nawet jeśli nie ogląda, nie znacie takiej gry, tylko gracie w M T A, to i tak zobaczcie sobie, bo naprawdę może to was zaciekawić i ja też nie byłem przekonany do tej gry, ale mnie zaciekawiła, dlatego mam nadzieję, że was też zaciekawi. No nawet jeśli nie, to i tak tą serię będę robił, bo już po prostu trzeba coś innego wprowadzać, no bo ile można grać w M T A? Oczywiście tak jak gram, tak będę, ale no jednak coś nowego też jest potrzebne, dlatego ta seria oczywiście będzie. No i na przykład takim cudem gadam na Skype'ie, a na przykład jak gadam z ekipą Play Your Life, to na TeamSpeaku, chociaż ostatnio rzadziej, bo w sezonie drugim y, ostatnio występuję sam. Jakoś tak się złożyło, to chociażby też dlatego, że aktualnie nasza ekipa z Play Your Life jest zajęta czymś innym, y, czymś, o czym na pewno zostaniecie powiadomieni. Już na fanpage'u dałem taką zajawkę. Mm, kto tam jest bystry, to się może domyśleć, a dla całej reszty y, informacja zostanie przekazana y, w odpowiednim czasie, dlatego też y, na pewno dostaniecie to, na co czekacie i, ym, a jeśli chodzi o, o uczestnictwo innych w odcinkach y, z Play Your Life'a, znaczy, no wiem, że teraz jest For Life, aczkolwiek mogę o tym powiedzieć, skoro już jestem w temacie, to wydaje mi się, że będzie mogła ruszyć, tylko skoro ja tam zaczynam od nowa, to też fajnie jakby tam grały ze mną osoby, które też zaczynają, żeby było tak, no wiecie, żeby dwie osoby grają od zera, yy, niekoniecznie od zera, ale raczej tutaj yy, byłby bardziej skłonny, żeby na takim odcinku z drugiego sezonu Play Your Life'a pojawiła się taka osoba, która no nie jest za bardzo przy kasie, żeby też jakoś to sobie ze sobą współgrało. Nie, żeby to było po prostu spójne jakoś ze sobą. No, tak wydaje mi się, że byłoby całkiem ciekawie. Adriano trzysta jedenaście. Ta praca nie jest dostępna, ta dowóz narzędzi. No właśnie, nie jest dostępna, niestety pokazać jej nie da rady, a szkoda, bo naprawdę chciałem. No ale skąd mogłem wiedzieć? Nigdzie tam nie jest napisane na tym panelu, że nie jest po prostu zaktualizowany panel, że ta praca jest niedostępna aktualnie. Mati, to ja napisałem komentarz o Dodo, tam nie potrzeba japońskiego. No właśnie, nie potrzeba, dlatego też <laughs> chętnie tę pracę będę sobie wykonywał, bo jak nie trzeba, no to mogę. W takim razie, w takim wypadku jak najbardziej. Mateusz Wojtiuk. O, moja Manana była na początku, no. Manana fajny wóz, całkiem, ona jest, może nie jest jakaś super szybka, ale jest taka fajna, zwrotna i taki po prostu sympatyczny samochód. Ja osobiście jakbym miał wybierać, to bym chyba bardziej wolał Manana od Perenniala, bo po prostu Perennial to tak każdy zna i w ogóle, a Manana to tak rzadko się kupuje, a Manana właśnie jakoś mi się ostatnio bardziej podoba niż Perennial, tak ostatnimi czasy po prostu.
Mateusz Nowak, fajny filmik, pozdrawiam. Wielkie dzięki również pozdrawiam. Rastaman dwanaście. Górnika remontują, na razie jest wyłączony. Tak, górnika remontują, nawet nie wiedziałem. Yy, aczkolwiek nawet jeśli by nie remontowali, no to tam potrzeba siedemset pięćdziesiąt life pointsów, także i tak, i tak bym tego wykonać nie mógł. Hmm, gdzie to jest, można zdać, bo to jest parking. Aha, to jest zrobione jest inaczej. Na przykład na Pluralifie to jest parking, a tutaj możemy tutaj wjechać i mamy tutaj właśnie chyba zdawanie. Czy, czy co to jest? O nie, to jest... Wow, to jest giełda, myślałem, że tutaj się można zdać. Hmm, no to fajnie, to nieźle. Bo tu właśnie nie jest napisane, jest napisane, że pracę można wziąć w San Fierro, ale tak naprawdę można ją wziąć też na pewno wszędzie indziej, no bo jest, są zaznaczone te lotniska jako pracę. A może tam, no sam już nie wiem, to, tam też jest taka ikonka, to pewnie jest to giełda. Nie wiem w sumie jak to działa, ale troszkę sobie pojeździmy, bo ogólnie dzisiaj tak zajmiemy się taką tematyką lotniczą. Yy, sprawdzimy sobie te ceny, to też jest ciekawe na pewno. Jak to wygląda. News Chopper, aha, aha. Jakiś pojazd marki, no po prostu Maverick, tak? Czy nie? Nie, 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 to chyba nie jest Maverick. A, to jest krótszy niż Maverick. Maverick to jest na przykład tutaj, na, na tym, to chyba jakiś zbugowany jest, aczkolwiek Maverick to właśnie tutaj go chyba nie ma, ale to jest chyba taki większy nieco, a może mi się wydaje. No jak dla mnie to ten jest trochę skrócony, także to chyba Maverick nie jest. Ym, trochę kosztuje... Ile to jest tych zer? A dobrze, już myślałem, że cztery miliony, nie. To kosztuje czterysta pięćdziesiąt tysięcy, ale to i tak jest bardzo dużo. Ym, bo to się zarabia trochę wolniej niż na Pluralifie, przynajmniej ja mam tako, takie wrażenie. czterysta pięćdziesiąt tysięcy, czterysta tysięcy, no nie wiem, czy ktokolwiek ma taki pojazd na serwerze. Pewnie jacyś tam bogacze mają, ale to jest absolutnie nieliczna grupa. A to? O fajnie, prawie milion, no. Moim zdaniem coś, coś takiego kupić to jest niemal niemożliwe, bo tutaj naprawdę się zarabia powoli. Aczkolwiek fajnie, że taka możliwość jest. O, Dodo można kupić. No Dodo to chyba nikt nie ma na serwerze, bo tak naprawdę to równie dobrze może sobie wziąć pracę Dodo i już mieć ten samolot tylko po to, żeby sobie polatać, pobawić się, a taki prywatny Dodo tak naprawdę troszkę, troszkę jest bez sensu, bo i tak gdzieś przelecisz, to wszyscy pomyślą, że, ma, że właśnie wykonujesz pracę, to tak bez sensu. Już prędzej stunt plane, który jest niewiele droższy, ale to już jest super samolot, który można fajne triki robić w powietrzu i to ma sens, a to, no to tak, yy, lądowanie na wodzie i tak dalej, no co kto tam woli, prawda? Ale fajna sprawa, że można rzeczywiście takie pojazdy sobie kupić, jaki, jakimi są pojazdy lotnicze. Jeszcze skoro tu jestem, to bym podjechał tutaj, tylko chyba muszę wyjść, prawda? Bo tam wjechać raczej nie można. No chyba, że można rozwalić tą siatkę, ale może nie będę próbował, bo nie chcę sobie uszkadzać samochodu. Przeskoczę i wskoczę tam na chwilę do pracy. Mm, do tego punkciku, gdzie można, do tego blipa, gdzie można odebrać pracę i zobaczymy, czy dostanę jakąś informację. Bo na przykład na Play Life tutaj mamy taki budynek, którego tutaj niestety nie ma i na nim możemy sobie sprawdzić różne informacje. Swoją drogą tutaj też normalnie możemy zdać L dwa, na Play Life tutaj raczej nie, ale zobaczymy, jak to działa. A, czy to jest tylko stacja benzynowa? No w sumie mogłem się domyślić, że te takie dwa, że, że taka ikonka dwóch T albo po prostu e, takiego domku to jest stacja benzynowa, bo to też jest na całej mapie. Ale po prostu ja nie wiem, jak są oznaczone prace, chyba jednak W. No właśnie, chyba jednak W, ale na przykład na San Fierro też tego W nie ma, więc gdzie by tam można było wziąć tą pracę Dodo? Trochę jest to dziwne, jakoś jest takie niejasne i nieintuicyjne. Jeśli wiecie, im więcej szczegółów wiecie na temat Dodo, tym więcej napiszcie mi, bo to się przyda. Myślę, że na kolejny odcinek byśmy sobie takim Dodo już polatali. E, oczywiście tutaj w końcu bym też trochę zdobył, żeby w miarę cały czas ich zdobywać, bo jednak chciałbym tą serię y, po prostu kiedyś skończyć, no a na razie to idzie tak powoli, że, <laughs> że naprawdę ten koniec jest odległy. A to, to też nie chodzi o to, żeby zrobić jak najszybciej, ale żeby jakieś tam tempo utrzymywać, dlatego też rzeczywiście tych life pointsów muszę zacząć zbierać trochę więcej, ale wiecie, jak to jest, po prostu strasznie mi się nie chce. <laughs> No cóż, dobrze, pojedźmy sobie w takim razie do San Fierro, to nie jest daleko, naprawdę to jest sąsiednie miasteczko, sąsiednia wyspa. Zobaczymy, jak to tam wygląda na lotnisku. Ogólnie obadam to, bo tutaj chyba nigdzie nie jest napisane na temat... Yy, na temat wykonywania. Jest na przykład, gdzie, żeby zdać prawo jazdy A B C, punkt, punkt S na mapie San Fierro, ok, ale gdzie jest licencja lotnicza? Mamy pokazane prace. Tutaj po, po Dodo jest tylko napisane, że są wymagana, jest wymagana licencja i, i tyle. Tak naprawdę nie jest napisane, gdzie tą licencję można zdać, dlatego też tak na oko cały czas to mi się, tak mi się, gdzieś tam mi się wydaje, to gdzieś tam jeżdżę i tak dalej. Ogólnie tak to mniej więcej wygląda, patrzę, a, a, tak nie, a tak nie wiem po prostu, gdzie to można zdać. Dlatego, że jak wiecie, to mi napiszcie, po prostu będzie tak dla mnie wygodniej <laughs> i mam nadzieję, że jakoś to sobie razem damy radę. Wybaczcie, że to jest trochę tak dziwnie zorganizowane, ale no nie znam, nie mam jakiegoś takiego znajomego, który by tutaj na przykład dobrze grał. Znaczy ja wiem, że wśród was są osoby, które są tutaj mistrzami na tym serwerze, dlatego też was proszę o pomoc, ale dlatego się tego nie dowiedziałem gdzieś wcześniej, bo na przykład nie znam kogoś takiego osobiście, kto by mi, kto by na tym serwerze grał tak dużo i by mi mógł powiedzieć, że to masz tutaj, to masz tutaj, to masz tutaj. Ja cały czas tu się uczę grać, dlatego też nie zapominajcie, że ja zaczynając tę serię już od początku byłem nowym graczem całkowicie, dlatego cały czas tutaj poznaję, jak to wszystko wygląda i się po prostu o to nie obraźcie, że tak to dziwnie wygląda, no bo po prostu sam nie wiem i też sporo z was pewnie nie wie, dlatego też razem możemy sobie to odkrywać. To też jest pewnego rodzaju ciekawe, bo na przykład na Play Your Life ja bardzo dużo wiem, więc tam mogę demonstrować wam, a tutaj <laughs> wy możecie demonstrować mi właściwie, dlatego też taka, tak ciekawiej może to wyglądać, żeby było coś innego, prawda? No bo ile może być to samo, tutaj wy uczycie mnie, w przeciwieństwie do serii Play Your Life. Oczywiście e, mówię tutaj o takich graczach, którzy tutaj grają dużo i znają się na tym serwerze, no bo e, na pewno są też tacy nowicjusze jak ja. Chyba mogę się nazwać nowicjuszem, mimo tego, że pojazdy mam dwa bardzo fajne, ale to właśnie za waszą sprawą, za, za sprawą waszych donate'ów, no bo oczywiście e, gdybym ja to miał sam zarabiać, to tak jak już tam wiele razy mówiłem, bym miał chyba zero, bo tak naprawdę ja więcej straciłem na mandatach niż samemu tak zarobiłem, <laughs> więc naprawdę to nie wygląda fajnie. Ojej, tak widzicie, mój stan konta stoi w miejscu, to, to nie dlatego, że nie pracuję tutaj na tym serwerze, tylko dlatego, że... Znaczy trochę też, trochę mało, prawda? Przyznaję się, jak już pracuję, to raczej po to, żeby zabrać life pointsy, niżeli żeby zarobić pieniądze chociażby na Transmaxach, tam się zarabia chyba najlepiej. Z takich prac, które na razie odkryłem, no bo oczywiście Dodo jeszcze nie mam.
Nie mam jeszcze licencji. Ale jak już właśnie zarabiam, to gdzieś tam, ale dla, gdzie idzie cała kasa? Cała kasa właściwie idzie na naprawę i zmianę kolorów. Jak, jak pamiętacie, to w poprzednim odcinku zmieniłem kolor Clovera, potem gdzieś tam między odcinkami zmieniłem kolor Stalliona. To chyba było między odcinkami, nie przypominam sobie, że to było na jakimś odcinku, już nie pamiętam. Patrzcie tutaj, no patrzcie. Ale na przykład znowuż yy, będę znowu zmieniał kolor, kolor Clovera, bo tak mi się średnio spodobał. <laughs> Także kolejne pieniądze pójdą i na to to właśnie idzie. No i naprawy oczywiście, tak jak tam wspomniałem, naprawy też trochę kosztują i też to mi się zdarza, chociaż staram się jechać ostrożnie i akurat tutaj samochody mi wytrzymują dłużej niż na Play Your Life'ie. O, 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 co tu się stało? Co tu się stało? Jakieś wielkie wypadki, patrzcie tutaj. Ale powiem szczerze, że fajnie wygląda taki premier jako y, sam wóz policyjny. Jakiś wypadek tu się stał. Fajnie, fajnie. O, ktoś tu się ze mną wita. Elo, elo, witam. Ehm. O, kapslokiem mam włączony i kapslokiem też sobie trąbię. Tutaj wszyscy się ze mną witają. Fajnie, fajnie. Dobrze. W takim razie jedziemy sobie na lotnicho, na lotnisko. Zobaczymy, jak to wygląda w tamtym miejscu, gdzie rzeczywiście można sobie zdać tą licencję. Teoretycznie mogę się kogoś zapytać, ale już sobie sam to obadam. Dobrze. Czy mogę to mi się otworzy? Otworzyło, w przeciwieństwie do y, Play Your Life'a. Jeśli tam byśmy nie mieli licencji, to po prostu bym tutaj nie wjechał. A chyba tutaj też możemy zdać licencję. Mm, więc to też wygląda tam trochę dziwnie na Play Your Life, no bo musimy mieć licencję tutaj, tam, yy, na tym serwerze, na Play Your Life musimy mieć licencję, żeby tu wjechać, a tutaj możemy tą licencję zdać. Tego to wygląda trochę dziwnie. Dobrze, zaparkuję tutaj. Yy, zaparkuję, zaparkuję i mm, pobiegnę tam trochę z buta do tego samolotu, chociaż nie ukrywam, że podejrzewam, że to jest jednak giełda. Chociaż jest tutaj też jeden pytajnik, może to ten pytajnik rzeczywiście jest yy, to, tym zdawaniem. Jeśli tak, to jeszcze dzisiaj to zrobimy. W takim razie niepotrzebnie was o to prosiłem, żebyście pisali, a może, może, może potrzebnie, nie wiem jak to wygląda. Tutaj pozdrawia Drosiu i Arek, z tego co widzę. Pozdrawiam oczywiście. No coś tam jednak jest. Jeszcze sobie pozwólcie, że zerknę, bo mm, musiało nastąpić wcześniej cięcie i chcę sprawdzić, ile tam się nagrało tego czasu. Ile, ile czasu? Gdzie to można sprawdzić? Aha, nie można, tak? <laughs> Bo w takim głupim formacie nagrywam. cztery min... nie. A tak, cztery minuty, dobrze, dobrze, tylko tyle potrzebowałem, wybaczcie, bo musiałem wiedzieć, ile to mniej więcej jest, czyli jest troszkę ponad osiemnaście. Okej, tyle chciałem wiedzieć, już, już po wszystkim, bo w ogóle w jakimś formatem dziwnym nagrywam, bo inaczej jakieś tam kodeki, jakieś błędy w kodekach. Dziwna sprawa, ogólnie dziwna sprawa. Co to jest? Aha, to jest właśnie praca. Ten pytajnik to jest praca, no dziwne. I tutaj potrzeba licencja lotnicza kategoria L. No właśnie, tylko gdzie to zdać? No gdzie to zdać? No nie ma. Heh, co tu jeszcze jest? Jeśli chodzi o jeszcze ikonki tutaj, no to jest ikonka oczywiście mm, stacji paliw, czyli tutaj raczej nic specjalnego. No i tego samolotu, który chyba tutaj też jest giełdą. No masakra, no troszkę mogliby nam dać do zrozumienia na temat y, miejsca, gdzie możemy zdać y, kategorię L. No szkoda, że jest to takie trochę dziwne, bo mogliby jakoś dać, dać nam znać, gdzie możemy to chociaż zdać. Ho, jak się zrymowało. No bo chyba znalazłem teraz niebo tam.
A, no Aventuras tam jest chyba literka S, prawda? Jeszcze nie jest. No chyba jest. No trudno, tak zerkniemy sobie, jak to wygląda. O, praca dorywcza. Tu, czy tutaj też można brać? Hm, to już sam nie wiem, czy tam, czy tutaj można brać. W każdym razie chyba już wiem, gdzie jest, yy, gdzie jest po prostu lotnisko. Znaczy lotnisko, na którym możemy zdać oczywiście yy, te, to, tą licencję lotniczą, dlatego też ja sobie to pewnie zdam. Nie wiem, czy między odcinkami, czy na odcinku, bo nie wiem, ile to trwa, bo jeśli się okaże, że to trwa pięć minut, okej, a jeśli by się okazało, że to trwa pół godziny, <laughs> oj, to już nie wiem, jakby to wyglądało. Aczkolwiek w sumie mm, ja lubię latać samolotem i to jest przyjemne, odprężające, dlatego też takie coś również może się pojawić na odcinku, bo jest to fajne, przyjemne, mogę latać samolotem i odpowiedzieć na komentarze, nie ma sprawy. Yy, aczkolwiek myślę, że to już na kolejnym dzisiaj tak sobie lekko padaliśmy, troszkę sobie poszedłem. No wybaczcie, ale cały czas tutaj się uczę, tak jak powiedziałem, i yy, jakichś tam pewnych rzeczy nie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie <laughs> yy, i po prostu będzie wszystko w porządku. Mm, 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 mm. Yy, ma to, tutaj to czytałem. Czaro siedemdziesiąt dziewięć. Ojej, co tu się stało? <laughs> Takie dziwne błędy czasami się robią. No. Yy, komentarz Czaro siedemdziesiąt dziewięć. Yy, no jak zawsze następny odcinek najlepszy na YouTubie. O, dziękuję, bardzo miło z twojej strony. Też ogólnie to, tak wracając do takich tematów, to wydaje mi się, że mogę częściej robić streamy, tylko to dopiero gdzieś właśnie na weekendzie bym zrobił streama takiego sobotniego i tam bym najwyżej to zapowiedział tak oficjalnie, bo tak się składa, że tak jak powiedziałem gdzieś na początku odcinka, to nie będzie mnie przez kolejne dni. Oczywiście odcinki będą no, nagrane, prawda? Aczkolwiek mnie nie będzie, dlatego też no streamów też, tym bardziej. Aczkolwiek od weekendu myślę, że bym zaczął częściej streamować. Dlaczego częściej? Ponieważ akurat streamowanie to jest coś, co, co mi się bardzo przyjemnie po prostu robi. No coś bardzo, bardzo się przyjemnie to wykonuje, bardzo jest to ciekawe i osobiście bardzo y, przyjemne dla mnie i jest takie luźne, prawda, bo na odcinkach muszę tam być taki wygadany, no znaczy może nie tyle, ale ta, tam muszę się zmieścić w jakimś odstępie czasowym na odcinku i muszę podczas tego dużo jakby rzeczy powiedzieć, a na streamie jest to takie y, luźne, że na przykład jak stream trwa dwie godziny, to ja na przykład mam y, dużo czasu na to, żeby porobić takie pierdołki. Y, I na przykład na odcinku bym nie robił jakichś takich głupot, typu wykonywanie w kółko na przykład jednej pracy. No bo na przykład myślę, że tak pojeździć, pozwiedzać, zobaczyć co tam ciekawego, jest tak fajnie na odcinku, prawda? Ale na, na streamie, ale na streamie dzięki temu można robić takie rzeczy pomniejsze, które na odcinku znowu byłyby nudne, no bo jakbym na odcinku przez dwadzieścia pięć minut czy trzydzieści pracował na przykład na magazynierze, to by było po prostu nudne, no nie ukrywajmy, prawda? Ale znowuż na streamie to nie musi być nudne, bo streamy są luźniejsze. Yy, oraz na streamie yy, może być stream na przykład z widzami, albo jakieś odpo- odpowiadanie na żywo na jakieś, na jakieś pytania, tak jak najbardziej, dlatego to jest rzecz yy, w takim wypadku taka luźniejsza, gdzie można więcej rzeczy z- zrobić. Chyba rozumiecie po części chociaż, co mam na myśli, jeśli mowa o różnicach między chociażby takim streamem a odcinkiem, dlatego też stream się przyjemnie robi, chcę po prostu robić je częściej, tylko w wypadku takich codziennych streamów, no bo jednak taki sobotni stream to jest taki najdłuższy, no to już jest ta, taka tradycja. Ale jednak takie streamy codzienne, może nie tyle codzienne, ale takie w dniach tygodnia, byłyby na przykład od pół godziny do godzinki i one byłyby bez archiwum na YouTubie, bo po prostu nie, nie musiałem osobny kanał robić na YouTubie tylko po archiwach, a chyba nie ma sensu czegoś takiego robić, no, nie popadajmy w jakieś skrajności, yy, aczkolwiek yy, takich streamów sobotnich archiwa dalej by się znalazły, yy, byłyby na YouTubie, a takich mniejszych yy, pewnie by nie było. Ale ja jeszcze ten temat gdzieś poruszę na jakimś bardziej wpływowym filmiku, niżeli takim z For Life'a, bo oczywiście yy, widownia For Life'a jest mniejsza od tej z Play Your Life'a, yy, a chodzi mi o to, żeby tutaj takim pytaniem dotrzeć do jak największej grupy osób. A o, o jakie pytanie mi chodzi? Chodzi mi o takie pytanie e, chociażby, mm, czy, czy takie archiwa miałyby się znaleźć mimo wszystko na YouTubie, takich krótkich streamów. E, zatrzymałem się tutaj, bo nie widziałem wcześniej, żeby tu stały samochody. Znaczy, nie no, widziałem, widziałem chyba. Myli mi się, po prostu mi się myli już serwery. Chyba to jednak stały, ale mimo wszystko sobie zerknę, nie pamiętam. Fajnie, że można do nich wchodzić, naprawdę super sprawa i wygodne. Można sobie wejść, sobie pojeździć w miejscu, to jest całkiem fajne. Yy, no proszę. No, Flash, Flash jest fajny wóz, bardzo mi się podoba. Ale jednak yy, nie, nie najbardziej. Banshee też całkiem sympatyczny. Tak sobie pokrótce zobaczymy. O, Bullet. <laughs> No, Bulleta to chyba nigdy nie będę miał. Ale tutaj ceny są naprawdę wielkie. Aż przesadzają czasami. Komet całkiem niedrogi chyba. Jakbym miał wybierać, to chyba takiego Kometa już wolę kupić niż, niż Bulleta. Infernus oczywiście. O, ran, ile to kosztuje? No fajnie. I, i limuzyna. No nieźle. Oj, Turismo tu jeszcze jest. O, patrzcie, Turismo kosztuje prawie tyle samo co ten, co Infernus, ale mi się osobiście Turismo bardziej podoba niż Infernus, no i bardzo możliwe, że na Play Your Life sobie kupię Turismo. <laughs> Prawie mnie stać. Aż już mnie stać, jakbym sprzedał Bulleta, no, ale, ale ja bym wolał już takiego S M K dwa i trzy. <laughs> Dobra, w takim razie wydaje mi się, że na dzisiaj to było na tyle. Wybaczcie, że na odcinku pojawiły się cięcia, no ale jest dzień. <laughs> Okej, w takim razie z wami się żegnam, ja sobie tym stadionem odjeżdżam pod przechowalnię i na razie widzimy się w kolejnym odcinku. Hej, hej.